Szanowni Państwo, witam Państwa. Pogoda na zewnątrz zgoła wakacyjna, nie skłania do zbyt poważnych przemyśleń, dlatego dzisiaj zajmiemy się brzydkimi pomnikami smoleńskimi. Jak wiemy po tym tragicznym wypadku lotniczym, który znany jest dzisiaj jako katastrofa smoleńska, jak grzyby po deszczu zaczęły wyrastać różnego rodzaju formy upamiętnienia tego wydarzenia. Pomniki, tablice itd., itd. No jedne są bardziej okazałe, inne mniej okazałe, jedne bardziej estetyczne, inne mniej estetyczne, a niektóre wręcz można powiedzieć do tego stopnia dziwne, że mimowolnie osiągają efekt komiczny, zupełnie niezamierzony przez swoich twórców. Dlatego, Szanowni Państwo, dzisiaj zajmujemy się pomnikami smoleńskimi. Zapraszam na mój subiektywny, absolutnie, że tak powiem, autorski ranking 10 najgorszych pomników smoleńskich i około smoleńskich, bo to niektóre są mniej lub bardziej związane z tąże katastrofą. Oczywiście zajmujemy się tylko pomnikami, które funkcjonują w przestrzeni publicznej, no bo jeśli ktoś na własnej, prywatnej działce czy w własnej, prywatnej przestrzeni życzy sobie upamiętnić jakiekolwiek wydarzenie, no to absolutnie nic mi do tego, to przecież prywatna sprawa. Zapraszam, ranking 10 najgorszych pomników smoleńskich. Miejsce 10. Najnowszy pomnik upamiętniający Lecha Kaczyńskiego został odsłonięty niedawno w Opolu Lubelskim. Co prawda stoi już tam od kilku miesięcy, ale liczy się przecież oficjalna inauguracja. Pomnik jaki jest, każdy widzi. Walory artystyczne ma, jakie ma. Natomiast niewątpliwie jego odsłonięcie zostało zauważone na ulicy Nowogrodzkiej w Warszawie. Dlatego dużo trafniejszą nazwą dla tego obiektu byłby na przykład pomnik partyjniackiego wazeliniactwa. Miejsce 9. Memoriał Smoleński w Dębicy. Pomnik prezentuje Lecha Kaczyńskiego owiniętego wokół krzyżo Tupolewa i spoglądającego na nas z góry. Przyznam, że trochę to przerażające. Pomnik od początku zresztą budził kontrowersje, nie tylko z powodu formy, ale i z powodu lokalizacji. Jego umiejscowieniu przeciwstawiał się, oprotestował to miejscowy Związek Sybiraków. Miejsce 8. Schody donikąd, czyli warszawski pomnik ofiar tragedii smoleńskiej. Na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie znajduje się monument upamiętniający 96 ofiar katastrofy polskiego Tu-154M w Smoleńsku w 2010 roku. Pomnik został zrealizowany przez Komitet Społeczny według projektu Jerzego Kaliny. Odsłonięto go uroczyście 10 kwietnia 2018 roku. Kształt monumentu został wybrany w drodze konkursu, ale od początku wzbudzał kontrowersje. Jednym kojarzył się na przykład z popularnym komiksem Tytus, Romek i Atomek. Inni zaś uznali, że to plagiat z okładki płyty jednego z zespołów muzycznych. Obecnie pomnik znajduje się pod stałym nadzorem, gdyż jego kształt wręcz prowokuje do nielicujących z powagą materii prób wspinaczki. Miało być refleksyjnie interesująco, wyszło brzydko i komicznie. Pozostajemy na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Miejsce 7 zajmuje rzecz jasna pomnik Lecha Kaczyńskiego. Został on wzniesiony w listopadzie 2018 roku przed gmachem dowództwa garnizonu Warszawa.
Pomnik budzi mieszane uczucia. Z jednej strony za długie portki i marynarka zapięta na oba guziki to Lech Kaczyński wypisz wymaluj. Dokładnie taki, jak go pamiętamy. Z drugiej strony gdzieś już widziałem taką pozę. O, już wiem gdzie, dokładnie tutaj. Inspiracja jest oczywista i czytelna. Pomijając jednak wszystko, pan z pomnika w ogóle nie jest podobny do Lecha Kaczyńskiego, który, przypomnę Państwu, wyglądał przecież tak. Miejsce szóste zajmuje kolejny pomnik Lecha Kaczyńskiego, tym razem umiejscowiony w Siedlcach. Nie jest on nawet jakoś szczególnie szpetny. Szkopuł w tym, że jest całkowicie niepodobny do pierwowzoru. Zwracam Państwa uwagę, że postać na pomniku niesie teczkę z logo PiS, co prawdopodobnie nawiązuje do słynnego zdania „Panie prezesie, melduję wykonanie zadania”, które Lech Kaczyński skierował do swojego brata Jarosława, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, po wygranych wyborach prezydenckich. Jak więc widzimy, tradycja niezależności prezydenta od partii matki jest znacznie starsza niż urzędowanie Andrzeja Dudy. Swoją drogą mam nadzieję, że pan prezydent Duda też doczeka się kiedyś pomników, które będą cieszyły nasze oczy nie mniej niż pomniki Lecha Kaczyńskiego. Być może taki pomnik byłby podobny do tego z Kraśnika, który w moim osobistym zestawieniu zajmuje miejsce piąte. Internauci ocenili, że postać z pomnika bardziej przypomina sympatycznego maliniaka lub hobbita z książek Tolkiena niż samego Lecha Kaczyńskiego. W przypadku tego monumentu mamy do czynienia z dodatkowym smaczkiem, mianowicie autorom przydarzyła się literówka w części opisowej monumentu, za co przyznałem temu obiektowi kilka dodatkowych punkcików. Na miejscu czwartym pierwsza w tym zestawieniu tablica pamiątkowa. Epitafium Marii i Lecha Kaczyńskich w Toruniu odsłonięto w kwietniu 2013 roku. Na tabliczkach umieszczonych obok odlanego z brązu wizerunku pary prezydenckiej wygrawerowano nazwiska pozostałych ofiar katastrofy smoleńskiej. Rzeźba wykonana przez Tadeusza Wojtasika bardziej niż odwzorowanie wizerunku pary prezydenckiej przypomina mi jednak jej karykaturę. Ale cóż, o gustach się nie dyskutuje. Miejsce trzecie zajmują ex aequo dwie tablice poświęcone pamięci Lecha Kaczyńskiego umieszczone przed warszawskim ratuszem. Tutaj już sama historia jest kuriozalna. 10 kwietnia 2016 roku przed budynkiem warszawskiego ratusza na Placu Bankowym odsłonięto pamiątkową tablicę poświęconą prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. Nie byłoby w tym nic zaskakującego, gdyby nie fakt, że tablicę zamontowano po cichu, pod osłoną nocy. I nie dziwota, bowiem przedmiotowy obiekt stanowił samowolę budowlaną. Rozpoczęła się przepychanka pomiędzy PiS a warszawskim ratuszem. Ostatecznie jednak tablica została. Aż do nocy z 15 na 16 listopada, gdy tak samo jak tajemniczo się pojawiła, tajemniczo została podmieniona na inną tablicę, oczywiście również bez żadnej zgody. Szanowni Państwo, kto mieszka w Polsce, ten się w cyrku nie śmieje.
Miejsce drugie to obiekt, na który wszyscy oczekiwaliśmy, pomnik Tupolewa w Kałkowie. Przedmiotowy monument mieści się w sanktuarium Bolesnej Królowej Polski w Kałkowie. Został zbudowany w 2012 roku z inicjatywy księdza infułata Czesława Wali. Obiekt powstał w około 2 miesiące sposobem gospodarczym, co zresztą widać gołym okiem. Z betonu, cegieł i stalowych zbrojeń powstało cudeńko w formie makiety rządowego samolotu Tu-154M wykonanej w skali 1 do 2,5. W jednym z okien po prawej stronie samolotu jest cząstka Tupolewa, który rozbił się pod Smoleńskiem, oraz urna z ziemią z miejsca katastrofy. Szanowni Państwo, jest istotny wątek, ponieważ mamy tutaj święte relikwie kultu smoleńskiego. Wygląd pomnika jest niebanalny, to widać gołym okiem, i w żaden sposób nie przypomina prezydenckiego samolotu, który wyglądał tak. No ale jednak nie możemy tego krytykować, ponieważ artyście należy zostawić pewną swobodę twórczą. Szczególnie groteskowo prezentują się fotografie niektórych ofiar tragedii, przede wszystkim Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki, umieszczone w oknach tego betonowego samolotu. Zwycięzcą mojego niechlubnego rankingu jest jednak pomnik Przemysława Gosiewskiego w nadmorskich Dąbkach. Przemysław Edgar Gosiewski nie był za życia szczególnie urodziwy. Można odnieść jednak wrażenie, że ten pomnik w Dąbkach został stworzony na polecenie któregoś z jego osobistych wrogów. Zresztą niech przemówi obraz. Na szczęście pomnik został wykonany z dość lichego materiału, więc jest szansa, że wkrótce ulegnie degradacji pod wpływem czynników atmosferycznych i przestanie straszyć turystów i mieszkańców Dąbek. Jako bonus pomnik Lecha Kaczyńskiego w stolicy Gruzji. Nie znalazł się w moim zestawieniu, gdyż zasadniczo nie odnosi się do katastrofy smoleńskiej. Jest jednak tak urokliwy, że żal byłoby o nim nie wspomnieć. Na szczęście nie wszystkie pomniki smoleńskie budzą zażenowanie i wywołują mimowolny efekt komiczny. Można to robić też dobrze, estetycznie i z umiarem. Takie są m.in. pomniki w Rzeszowie, Białymstoku czy na warszawskich Powązkach. Czyli można. Tylko czy zrozumieją to partyjni wazeliniarze, którzy w zaszpecaniu miast, zaśmiecaniu przestrzeni publicznej koszmarkami pseudoartystycznymi upatrują szansy poprawy swojej politycznej pozycji? No szczerze wątpię. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne programy.